Widzowie, witajcie w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę, jak pobrać bardzo fajną wtyczkę do Scratcha. Więc wchodzimy do Google'a i tutaj wpisujemy dodatki Scratch, to dodatki Scratch, tak? I wchodzimy w scratchaddons.com. Już sobie możemy napisać Scratch addons.com i od razu powinno nas na stronę dać, ale no nie dało. Wchodzimy w scratchaddons.com i tutaj ma coś takiego Install for Chrome. Klikamy to. No poczekaj. Bo tutaj trochę laguje i tu wtedy klikamy X, tutaj zainstaluj na Chrome, potem wtedy tutaj gdzieś powinno być zainstaluj i dodaj do Chrome. Wtedy to wam się pobierze. I klikacie tu rozszerzenia. Macie tam pewnie jakieś makka. Znaczy ja mam, ale czy wy macie, nie wiem. I tutaj macie Scratch Addons. Wtedy tutaj klikacie to, znaczy to nic nie zmienia, ale sobie lepiej by było przypięte. I klikacie w to. I tutaj macie takie mini ten. I teraz odkryj wszystkie 165 dodatków. Klikamy to. I tu wszystko przeklikujemy. Wszystko, co tu jest. Czy poczekajcie. Poza tej tutaj beta. Inne to też tak raczej nie. I dyskusje też nie. Tutaj po prostu ten, no. Tak to mniej więcej powinno się u was prezentować. Znaczy, możecie sobie inne, ale ja tak mam. I tak będzie wyglądał was Scratch potem. Prosty poradnik. No i łatwo się na YouTube'a wrzuci. I tutaj i tak to wygląda. Tak. Jest stworzona dla was gra. I tak, i to tyle. To tyle. Po prostu chciałam wam zrobić taki poradnik. Na razie.